Cześć, jestem już na żywo. Dołączcie proszę w komentarzach, dajcie znać, czy mnie widać i słychać. Także jeżeli ktoś dołączy w trakcie, to dajcie znać, czy widać, czy słychać. Mam nadzieję, że tutaj wszystko jest też w porządku, więc zaczynam. Skąd ten live? Ten live jest pierwszym z serii trzech live'ów dotyczących dobrobytu, a właściwie mitów odnośnie dobrobytu, dlatego że postanowiłam zrobić takie trzy nagrania pokazujące dobrobyt od innej strony, gdyż wkrótce organizuję, już właśnie organizuję warsztat webinarowy przeznaczony dla samodzielnych rodziców, jak zadbać o swój dobrobyt. No i warto dla mnie zawsze zacząć na początku od tego, jak my definiujemy ten dobrobyt. I te live'y mają pomóc właśnie w tym, żeby przyjrzeć się właśnie temu, czym ten dobrobyt jest, jak ja go rozumiem, bo wtedy łatwiej go <laughs> będzie osiągnąć, jeżeli wiem, do jakiego celu, do jakiej mety się dąży. A ponieważ istnieją właśnie różne przekonania w związku z dobrobytem, z czym on jest, to dzisiaj będę je odsłaniać, żebyście też wiedzieli, że to, co proponuję na warsztacie, jest też dla Was, tak? Bo ja jednak od jakiegoś czasu mówię o dobrobycie opartym na świadomości finansowej i na relacjach i to może być inny pomysł na dobrobyt, jaki jest powszechnie w naszej kulturze występuje. I pierwszy mit, który wzięłam tutaj na warsztat <laughs> właśnie, to taki, że dobrobyt to duże pieniądze, to dom z ogrodem, super samochód, super praca, taki sukces, tak, odniesiony, że to są no właśnie duże pieniądze, duży majątek, coś, czego nie ma może dużo osób, tak, że to jest, wtedy można powiedzieć, że ktoś ma dobrobyt, jest bogaczem, jeżeli właśnie ma no, takie zewnętrzne wskaźniki tego sukcesu, tak. I to jest tak, że to jest mit, tak, bo jednak nawet sami też pewnie czujecie, że to też nie tak jest do końca, że też się o tym dużo mówi, tak, że pieniądze szczęścia nie dają i tak de facto to, że ktoś ma ogromne bogactwo czy właśnie majątek, no to wcale to nie oznacza, że jest do końca szczęśliwy, czy to jest taki, no ma pieniądze, ale nie do końca jego życie jest takie, jakie on może by zawsze chciał. I to jest, i w tym micie właśnie to jest tak, że to nie oznacza też to automatycznie, że przeciwieństwo tego mitu, czyli dobrobyt to brak <laughs> pieniędzy, brak domu, czy jakieś po prostu, nie wiem, mieszkanie w bloku i samochód iluś tam letni, to też nie jest tak, że odwrócenie tego mitu to oznacza, że to jest właśnie dobrobytem. Bo z pieniędzmi jest taka sprawa, że pieniądze dają zadowolenie z życia i dają dobrobyt, tak? W sensie, że życie jest spokojne, łatwe, komfortowe, tak? Natomiast jest tylko tak do pewnego poziomu, tak? Do pewnego poziomu dochodów, do pewnego poziomu zarobków, do pewnego poziomu majątku. Pieniądze sprawiają, że jest właśnie to zadowolenie z życia, jest poczucie dobrobytu, tak? Że jeżeli ktoś ma mało pieniędzy, czy niskie zarobki, to wzrost tych zarobków sprawi, że będzie mu lepiej, będzie mu się dobrze żyło, będzie miał takie poczucie właśnie, że okej, tak, moje życie jest super, bo czuję, że mi się polepszyło, tak? Ale to jest tylko tak do pewnego poziomu. I ten poziom właściwie można określić jako takie minimum egzystencjalne i są prowadzone statystyki, które pokazują, do jakiego tak, powiedzmy, czy obiektywnie, czy statystycznie właściwie mówiąc, jaka kwota sprawia, że można powiedzieć o zabezpieczeniu egzystencjalnym, czyli do jakiego poziomu, ile właśnie trzeba zarabiać na osobę, ile mieć pieniędzy, żeby można powiedzieć, że ta osoba żyje na takim minimum egzystencjalnym. Poniżej tej kwoty życie jest już bardzo trudne, mówi się o ubóstwie i właściwie zabezpieczenie różnych potrzeb bytowych życia jest właściwie bardzo trudne, tak? Ta osoba cały czas walczy o przetrwanie. Taką kwotą bodajże w 2019 roku jest coś około 500 zł na osobę, bo to się też trochę różni w zależności od tego, czy mówimy o osobie, która mieszka z rodziną i z trzema innymi osobami, czy z dwoma, czy mówimy o singlu, więc to jest tak około 500 coś złotych. Czyli powiedzmy, jak trzyosobowa rodzina zarabia łącznie, tak, dochód jest łącznie 1500 coś, no to to jest taki dochód dla wszystkich członków rodziny, około 500 zł na osobę, że to jest ich minimum egzystencjalne, że jak to, no tak, że to jest taki poziom na granicy, że im naprawdę trudno żyć i każda złotówka, podniesienie poziomu zarobków o kolejne 100 zł, 200 zł sprawia, że tej rodzinie żyje się lepiej, tak, i tej osobie żyje się lepiej i tak, w tym przypadku można mówić, że tu pieniądze dają dobrobyt, ale powyżej pewnego poziomu już te już no, takiej zależności nie do końca się obserwuje. Ja też chciałabym powiedzieć, że dla mnie też to minimum egzystencjalne no też jest pewien taki wskaźnik, że tak powiem, statystyczny, natomiast warto też się zastanowić, ile właściwie mi jest pieniędzy potrzebne, tak żebym czuć, że to jest moje minimum, że ja mam zabezpieczone potrzeby, na co mi te pieniądze są właściwie potrzebne, na jakich potrzebach ja myślę, tak? Czy to chodzi, nie wiem, żebym miała na różne szkolenia, no jedzenie, mieszkanie, tak, to jest podstawa, ale czy też chodzi o to, żeby, nie wiem, w weekend za każdym razem gdzieś pójść, coś odwiedzić, czy jak mam dzieci, to żeby je gdzieś zabrać, więc warto też się zastanowić właściwie, jakie jest moje minimum, ile pieniędzy ja potrzebuję, ile pieniędzy daje mi taki no, spokój bytowy, tak? I no, można powiedzieć taką łatwość, tak, żeby się trochę na nich nie koncentrować, bo na pewno jest tak, że pieniądze ułatwiają życie. Jest tak dlatego, że świat jest oparty na rozwiązaniach pieniężnych, tak? Po prostu jest tak to urządzone teraz i to się chyba nawet to się chyba zwiększyło w ciągu ostatnich 200 lat, że my jesteśmy bardziej oparci o pewne zależności finansowe, tak, między sobą i łatwiej jest po prostu funkcjonować w świecie, jeżeli się ma pieniądze, tak? Łatwiej jest, nie wiem, pójść do lekarza, tak nawet zapłacić za prywatną wizytę, bo kolejki na NFZ są długie, żeby sobie zrobić śniadanie, nawet ostatnio z kimś rozmawiałam, właśnie no to wychodzi na to, żeby zrobić też zwykłe proste śniadanie, no to trzeba mieć pieniądze na gaz, sprzęt, tak, albo trzeba pójść po prostu kupić sobie jakieś bułkę, czyli też pieczywo gdzieś trzeba mieć pod nosem, więc generalnie wszystkie też rzeczy sprawiają, tak świat jest urządzony, że potrzebujemy pieniędzy, żeby po prostu nam się łatwo żyło. Jest co prawda taka grupa ludzi, która pieniędzmi się stara nie posługiwać i po prostu żyć, korzystając z innych rozwiązań, z barteru, z szukania, nie wiem, jedzenia po śmietnikach, bo często też się niestety tak zdarza, że jedzenie zapakowane jeszcze z dobrą datą do spożycia jest wyrzucane. No też niestety żyjemy w czasie jednak obfitości, która nie jest wykorzystywana, więc te osoby też żyją bez pieniędzy, natomiast no to jest coś trochę za coś, tak, że trzeba cały dzień poświęcić na to, żeby pewne sobie te dobra zapewnić albo mieć takie kontakty z ludźmi, żeby się móc czymś wymieniać, więc łatwiej, zdecydowanie łatwiej wziąć pieniądze po prostu i pójść <laughs> i kupić, zapłacić. I ja też bardzo doceniam to życie i tą cechę pieniędzy i dlatego właśnie, ponieważ świat jest tak urządzony, ponieważ jest tak, że pieniądze do pewnego poziomu jednak wiążą się z naszym dobrobytem, to dlatego warto się umieć pieniędzmi posługiwać, warto rozumieć, jak my je wydajemy i jak my im mówimy, jak możemy to mówić pieniądzom, żeby wiedziały, gdzie mają iść, a nie żeby się rozeszły tam, gdzie one są. To jest definicja bodajże Dave'a Ramseya i odnosi się do budżetu domowego, o którym właśnie na warsztacie 30 września będę mówić. Właśnie dlatego, że budżet też jest takim narzędziem kontroli jednak, tak? Jednak ja sama doświadczałam też tego, że jak pieniądze mi wpływały i było ich dużo i codziennie trzeba było robić zakupy, czy tam co któryś dzień, to jednak się gdzieś tam też gubiłam w tym i de facto nie wiedziałam, ile właściwie mam pieniędzy, tak? I był taki, pamiętam, moment, że czekałam na pieniądze za zwrot jakiejś tam części, już nie pamiętam, w każdym bądź razie czekałam na zwrot i to nawet była całkiem potężna kwota. I piszę do tej firmy, że jeszcze mi pieniądze nie przyszły, a już minęły chyba 2 tygodnie, po czym przejrzałam moje konto, listę przychodów, jakie wpływały i okazało się, że ta kwota była. I już właśnie chyba ze 2 tygodnie temu i te pieniądze po prostu mi zniknęły, tak? Więc to jest tak, że właśnie jak obracamy jednak dużymi kwotami, tak? Na co dzień tysiącami, więc pieniądze mogą nam się gdzieś rozchodzić. I dobrze jest wiedzieć, jak je traktować, jak z nimi żyć, żeby jednak dbać o te swoje podstawowe potrzeby. I warto właśnie widzieć w nich narzędzie, które ma pomóc nam w budowaniu dobrobytu na naszych zasadach, zgodnie z naszymi wartościami i potrzebami, bo ja też nie chcę powiedzieć właśnie, dlatego ten live jest po to, żeby już się tymi kwestiami, już wejść z tą wiedzą na warsztat i nie poświęcać na to czasu, żeby zobaczyć, że właśnie dobrobyt to nie jest to, że ja muszę mieć dużo pieniędzy, muszę mieć ileś tam milionów na koncie, tylko mogę mieć taką kwotę, z którą jestem w stanie przeżyć, zapewnić sobie to, co jest dla mnie najważniejsze i też umieć zdobywać to, co jest dla mnie ważne, istotne, dbać o swoje zarobki, dbać o to, żeby te pieniądze się nie rozchodziły, żeby mieć takie też poczucie, że to, co jest dla mnie istotne, to ja o to dbam, tak? A to, czego nie chcę kupić, na co nie chcę wydać pieniędzy, to nie wydaję. I jak ja mam w sobie swoje priorytety, swój taki kompas finansowy, to zdecydowanie łatwiej jest mi radzić sobie w sklepie, z telemarketami, nie wiem, z reklamami różnymi, bo one już inaczej działają. One dobrze bardzo działają w sytuacjach, tak powiem, niepewności, tak? Bo gdy człowiek jest niepewny, nie wie, jaką decyzję podjąć, to bardzo często idzie po prostu na skróty. I wybiera nie zawsze to, co może byłoby dla niego, nie wiem, przydatne, korzystne w takiej dłuższej perspektywie, tylko jakby to, co jest czasami sytuacyjnie korzystne dla niego. I dlatego warto mieć taką świadomość swoją. Warto wiedzieć o sobie, czego ja potrzebuję, do czego mi są pieniądze potrzebne i właściwie jakie są moje priorytety finansowe, jaka jest moja definicja dobrobytu i co się na niego składa, i wtedy jest zdecydowanie łatwiej podejmować decyzje także w sklepie i rozporządzać tymi pieniędzmi tak, żeby na te ważne rzeczy starczyło, a na to, co nie jest tak dla mnie istotne, no to właśnie, żeby nie wydawać, tak? Bo wtedy będziemy się niestety łapać na różne promocje, ktoś nam powie, że to jest opłacalne i my czasami, no po prostu możemy za tym podążyć, tak? Tym bardziej, że świat naprawdę chce, żebyśmy my wydawali pieniądze, bo świat też opiera się na handlu, opiera się, gospodarka opiera się na tym, że my wydajemy pieniądze, tak? Oszczędzanie pieniędzy takie, że tak powiem, maniakalne, tak? To nie jest dla gospodarki dobre, bo gospodarka opiera się na przepływie, żeby te pieniądze krążyły. I dlatego też warto wiedzieć po prostu, po co ja chcę od swoich pieniędzy i gdzie ja chcę zaprowadzić, bo inni ludzie na pewno będą nam podpowiadać, co my z tymi pieniędzmi swoimi możemy zrobić. I dlatego prowadzenie budżetu domowego ułatwia właśnie traktowanie pieniędzy też jak narzędzia, które ma mi pomóc realizować moje cele, a niekoniecznie cele innych, tak? I z pieniędzmi łączy się też jeszcze taki bardzo ciekawy fakt, że pieniądze są narzędziem finansowym. Ułatwiają wymianę, ułatwiają zakupy i tak jak mówiłam, no, ułatwiają radzenie sobie w tym świecie, który jest oparty jednak na pewnych rozwiązaniach pieniężnych, tak? Jest 500+, są różne zasiłki, łatwiej jest też Państwu czasami zorganizować to w postaci pieniędzy, tak? Niż wymyśleć jakiś skomplikowany system dopłat, bonów, ulg podatków, podatków to nie, <laughs> ale różnych takich, no, skomplikowany system jakichś dodatków, bonów i tego typu rzeczy. Więc Pieniądze są narzędziem, ale też są pewnym symbolem, są pewną wartością, która się wiąże z emocjami, z różnymi przekonaniami na temat natury człowieka i są takim zasobem symbolicznym. I też właśnie dlatego, jak ktoś, kto ma pieniądze, to może czuć swoją moc wtedy, czuć się lepiej, mieć takie poczucie właśnie wartości, tak trochę rosnąć, jak ja to teraz w tym momencie robię. I to się właśnie wiąże z tym mitem, że jak ja mam dużo pieniędzy, to ja jestem, nie wiem, właśnie super, mogę dużo zrobić, w ogóle jestem fantastyczny, fantastyczna i w ogóle nabieram wartości. No tylko, że tak dokładnie <laughs> właściwie nie jest, tak, że to jest może faktycznie dają pieniądze, znaczy pieniądze faktycznie dają poczucie mocy i poczucia takiej wartości, że się człowiek czuje po prostu, samoocena mu idzie w górę, ale jest to jednak nietrwały efekt, tak, i on właściwie no musiał, on później gdzieś tam się, jak już te pieniądze troszkę okrzepną, to człowiek ten efekt może też mu siadać, tym bardziej, że tak naprawdę to nie na tym opiera się nasze poczucie własnej wartości i też poczucie bezpieczeństwa, także tego finansowego. To nasze poczucie finansowego bezpieczeństwa i naszej wartości opiera się raczej na tym, jak my sobie radzimy, jak my sobie myślimy o sobie, jak my umiemy dbać o siebie, właśnie i też o swój taki dobrobyt psychiczny, o swoje dobre samopoczucie za pomocą swoich wewnętrznych narzędzi, tak? Jeżeli my tego nie odnosimy do zewnętrznych wskaźników, czynników, to jest to bardziej, to nasze poczucie wartości jest bardziej stabilne, tak? No bo pieniądze mogą być, mogą nie być, jak pokazuje też doświadczenia pandemii, lockdownu, nagle się może okazać, że nie z naszej winy po prostu spadną zarobki, tak? Ja miałam też taką sytuację, tak? Z racji tego, że moje miejsce, gdzie też przyjmowałam, gdzie chodziłam do podopiecznych, z dnia na dzień zostało zamknięte, tak? Zresztą wszyscy musieliśmy, ja musiałam też zostać w domu z dziećmi, mnie było też to łatwiej zrobić, to moje zarobki spadły o 30%, tak? I mogłabym się załamać, gdybym miała poczucie wartości oparte na wysokości dochodów. Ale dzięki temu, że prowadzę długotrwało budżet, to byłam w stanie też to ogarnąć. Jakoś wiedziałam, skąd mogę czerpać brakującą kwotę. I ten czas się udało przeżyć. Dlatego właśnie też, że jakby wiem, do czego mi służą pieniądze, w czym mi są potrzebne, a w czym mi kompletnie nie są przydatne, tak? Nie są mi przydatne do tego, żeby budować moje poczucie wartości i moje poczucie bezpieczeństwa.
I też to badania pokazują, że długofalowy dobrobyt, takie poczucie szczęśliwego, dobrego życia dają relacje, daje wsparcie, jakie czerpiemy ze wspólnoty, wioski, z bycia z innymi. I to są takie podstawy, o które warto też umieć zadbać. I w ramach warsztatu, który się odbędzie 30 września, który już można kupować, a link do niego macie w opisie tego live'a. W ramach tego <laughs> w ramach tego warsztatu będzie nagranie o budżecie, o tym, jak prowadzić go w przyjazny sposób, żeby on nie był takim nadzorcą z batem, dlatego że budżet się kojarzy ludziom też nieprzyjemnie, jako coś, co ogranicza, właśnie, że już teraz nie mogę pójść sobie do sklepu i wydawać, bo mam budżet i trzeba się pilnować. Więc ja chcę pokazać inne podejście, bo też to trochę przerabiałam, mam już kolejną wersję budżetu i chciałabym powiedzieć o tym, jak no, warto budżet traktować, żeby on właśnie był tym naszym pomocnikiem, tym czymś, co pokaże, gdzie pieniądze mają iść, tak, żeby rozpoznawać po nim też nasze radzenie sobie z finansami, a nie coś, co nas jeszcze dołuje i zniechęca w ogóle do zajmowania się pieniędzmi. W ramach warsztatu będziemy też pracować w ogóle z kartą Moja Droga do Dobrobytu, do której dołączam też karty regulacyjne, bo to jest pewna całość. I dlaczego mówię o tych kartach regulacyjnych? Dlatego, że to też jak radzimy sobie właśnie z napięciem, jakie mamy podejście do trudności, jak sobie radzimy własnym stresem, to jest też narzędzie, które pomaga nam budować właśnie dobrobyt i dobrobyt oparty na relacjach, że łatwiej też jest wchodzić w relacje, jak samemu, jak człowiek, że tak powiem, sam jest ogarnięty. I więcej będzie na warsztacie narzędzi o tym, jak właśnie tworzyć ten dobrobyt, który jest oparty na relacjach i na swoich zasadach, żeby zastanowić się, jaka jest moja definicja dobrobytu, na jakich wartościach się on opiera i żeby stworzyć, żeby umieć tą definicję też aktualizować z takim poczuciem, że to ja jestem autorem swojego dobrobytu, swojego życia. Bo mamy też tak, że mamy wiele opowieści o dobrobycie i one nie, jej powielamy, mówimy o nich, no, dlatego że są, że funkcjonują, a czasami się nad nimi zastanawiamy i to może być też trudne, tak, że czujemy, że się zmagamy, czujemy, że nasze wysiłki nie idą w tą stronę, którą powinny iść i może to jest kwestia też tego, że właśnie realizujemy czyjąś wizję dobrobytu, a nie do końca własną, tak? I się później bijemy takim bacikiem właśnie, albo powinnaś to zrobić, tu trzeba było tak, albo czemu ja tyle nie zarabiam.
i czemu to jest takie trudne. To jest też szczególnie trudne dla osób też, które są samodzielnymi rodzicami, tak? I dlatego też robię ten warsztat dla samodzielnych rodziców, bo oni szczególnie potrzebują wsparcia, potrzebują swojej wioski. I nawet jeżeli nie ma partnera, który jest obok, to też da się to zrobić, tak? I dlatego ja chcę pokazać tymi narzędziami, żeby zastanowić się nad swoją wizją dobrobytu, zobaczyć, co jest mi tu i teraz potrzebne, jak ja mogę siebie zadbać o swój dobrostan psychiczny i jak ja mogę tworzyć ten dobrobyt oparty o relacje, właśnie też dlatego, że to długofalowo daje dobrobyt, oparcie o relacje. Jak ja mogę to robić, to właśnie o tym będzie ten warsztat. I na niego Was już zapraszam, tak? On już jest dostępny w sprzedaży. I mam nadzieję, że właśnie dzięki temu live'owi no, jakoś Was też zachęciłam do udziału, bo już na warsztacie będziemy po prostu konkretnie pracować z Twoją wizją dobrobytu. Czym jest dla Ciebie, na jakich wartościach się opiera i co ma być Twoim priorytetem. Ok, dobrze, więc to jest tyle, co ja chciałam Wam powiedzieć. Jeżeli macie jakieś pytania, to teraz mogę na nie odpowiedzieć. Dam sobie minutę czy dwie, bo wiem, że też jest opóźnienie na Facebooku, więc tak, żebyście mieli czas skomentować, napisać, dodać jakieś pytanie. Jeżeli też pytanie się pojawi później, to też na nie odpowiem. A na dzisiaj to tyle, jeśli chodzi o moje tutaj przedstawienie tego mitu, czyli mitem jest taka wizja dobrobytu, która się opiera tylko i wyłącznie na pieniądzach, na tych wskaźnikach zewnętrznych, właśnie, że to jest duży dom, super samochód, tak jakby wszystko na zewnątrz, tak widać, tak, że niby dużo pieniędzy na koncie, ale też często też ja pamiętam, jak robiłam, uczyłam się dobrobytu, to też <laughs> dobrobytu uczyłam się swojego budżetu prowadzenia i życia w dobrobycie też. To pamiętam takie zdanie, że no właśnie, ktoś może mieć piękny dom, samochód, ale też żyje na kredytach, na długach i tak na dobrą sprawę wartość jego majątku jest zdecydowanie mniejsza niż osoby, która mieszka albo nie ma nawet samochodu, mieszka w bloku i żyje, no nie wiem, za średnią krajową to jest nawet całkiem dobre życie, tak? Ale powiedzmy powyżej trochę minimalnej krajowej ma zarobki. To czasami może się okazać, że właśnie Jak porównuję sytuację tych dwóch osób, to tak de facto jedna z nich jest bogatsza, tak? Nawet jakby finansowo, bo same czynniki zewnętrzne nie określają dobrobytu, tak? A jeszcze jakby mówić o tym, jak się człowiek czuje, to już mamy kolejne przekonanie związane z dobrobytem, tak? Że to jednak jest bardziej wewnętrzne szukanie w sobie, czym jest dla mnie dobrobyt. Ok, ponieważ widzę, że się nie pojawiają się żadne pytania, więc jeżeli się pojawią później, odpowiem na nie, a teraz Was chcę zaprosić już na kolejny live jutro, kolejny meet, który trochę przekornie, znaczy przekornie, może zaskakująco, będę mówić o tym, że chociaż dzisiaj mówiłam, że dobrobyt wiąże się z takim wewnętrznym poczuciem dobrobytu, czy z wewnętrznymi bardziej wskaźnikami, to dobrobyt wcale nie oznacza tego, że on się łączy z poczuciem naszego zadowolenia i szczęścia. I jak to jest i dlaczego tak właściwie uważam, powiem jutro. Dobra, to na dzisiaj Wam dziękuję. Do zobaczenia jutro i mam nadzieję na warsztacie 30 września.